Masz czasem tak, że obiecujesz sobie od jutra ćwiczę, piszę codziennie i nagle mijają 3 tygodnie, a nic się nie zmieniło? Regularność to klucz do sukcesu. Nie chodzi mi jednak o większą motywację, bo ta może się nadspodziewanie szybko wypalić, ale o sprytne zaprojektowanie środowiska. Dziś pokażę Ci, jak stworzyć przestrzeń, która sama przypomni o nawyku, który chcesz praktykować i sprawi, że łatwiej będzie Ci się zabrać za jego realizację. Pamiętam, jak postanowiłem, że codziennie chcę się rozciągać przez 15 minut. Brzmi banalnie. Problem w tym, że w ciągu dnia nigdy nie znajdowałem na to czasu. A kiedy robiła się godzina 22, nagle przypominałem sobie, przecież miałem ćwiczyć. I oczywiście kończyło się na tym, że już byłem zmęczony, odkładałem rozciąganie na kolejny dzień, a wtedy sytuacja się powtarzała. W tym przypadku problem nie leżał jednak w mojej motywacji, tylko w tym, że nawyk był niewidoczny. James Clear w swojej książce Atomowe Nawyki mówi jasno: jeśli chcesz wprowadzić nowy nawyk, musisz sprawić, by jego bodziec był oczywisty. Każdy nawyk zaczyna się od jakiegoś sygnału. To właśnie on uruchamia w mózgu reakcję: hej, teraz czas na... Tu wstaw konkretny nawyk. Ten sygnał może przybierać różne formy. Może to być chociażby przedmiot. Na przykład widzisz książkę na biurku i przypominasz sobie o czytaniu. Może to być miejsce. Biurko z otwartym notatnikiem przypomina ci, żeby coś napisać zamiast scrollować media społecznościowe. Może to być pora dnia. Powrót z pracy staje się sygnałem. Od razu zakładam buty i idę na spacer. Problem w tym, że jeśli sygnał jest niewidoczny albo zbyt ukryty, mózg po prostu go nie zauważy. A wtedy choćbyś miał najlepsze chęci, nawyk nie wejdzie w życie. Dlatego zamiast polegać na samej silnej woli, ustaw otoczenie tak, by bodźce były widoczne i nie do przeoczenia. No dobrze, ale jak to wygląda w praktyce? Oto kilka przykładów, które możesz od razu zastosować. Ruch. Chcesz zacząć biegać? Jeśli buty trzymasz zagrzebane gdzieś głęboko w szafie, prawdopodobnie nigdy po nie nie sięgniesz. Ale jeśli położysz je przy drzwiach, tak żebyś dosłownie się o nie potykał, masz gotowy sygnał. Hej, czas na bieganie. Zdrowie. Twierdzisz, że chcesz pić więcej wody, a potem przypominasz sobie o tym o godzinie 23. Aby to zmienić, zostaw szklankę przy czajniku albo butelkę na biurku. Za każdym razem, gdy spojrzysz w ich stronę, mózg dostanie prosty sygnał. Nawodnij się. Twórczość. Chcesz pisać regularnie, ale ekran startowy komputera wita cię przeglądarką i YouTube'em. Zmień to. Zostaw otwarty dokument z jednym zdaniem, które czeka, żebyś je dokończył. Ten widok od razu uruchomi reakcję: dobra, czas pisać. Czytanie. Marzysz o tym, żeby czytać więcej książek, ale wieczorem i tak sięgasz po telefon? Zostaw książkę na poduszce. Kiedy położysz się spać, to ona będzie pierwszą rzeczą, którą zobaczysz i po którą siłą rzeczy sięgniesz. W każdym z tych przykładów chodzi o to samo. Nie czekaj na motywację. Stwórz sygnały, które będą oczywiste i nie do przeoczenia. Ta sama zasada działa też w drugą stronę. Jeśli chcesz pozbyć się złego nawyku, spraw, by element, który go wyzwala, był niewidoczny, nieoczywisty. Każdy niechciany nawyk też się od jakiegoś bodźca. Czas na kilka przykładów. Chcesz jeść mniej słodyczy? Nie trzymaj ich na blacie w kuchni, tylko schowaj w głębi najwyżej zawieszonej szafki, najlepiej takiej, do której potrzebujesz stołka, żeby się do niej dostać. Scrollujesz telefon wieczorem zamiast spać? Zostaw go w innym pokoju na noc, a obok łóżka postaw zwykły budzik. Chcesz oglądać mniej telewizji? Schowaj pilot do szuflady zamiast trzymać go na stoliku przed kanapą. Gdy coś staje się niewidoczne, dużo trudniej jest uruchomić cały łańcuch nawyku. Mózg po prostu nie dostaje sygnału, żeby go zacząć. Wróćmy teraz do mojego zamiaru codziennego rozciągania się. Przełom nastąpił, kiedy zrozumiałem, że jeśli chcę, by rozciąganie stało się nawykiem, muszę je połączyć z czymś, co i tak dzieje się codziennie – pobudką. Postanowiłem, że ćwiczeniami zacznę się zajmować od razu rano, tuż po przebudzeniu. Nie tylko zyskają stałe miejsce w planie dnia, ale też pomogą mi szybciej się rozbudzić. Żeby to zadziałało, potrzebowałem jednak jasnych, niemożliwych do zignorowania sygnałów. Przygotowałem więc playlistę z energetycznymi piosenkami. Telefon zacząłem zostawiać na noc kilka kroków od łóżka, więc kiedy budzik zaczyna dzwonić, muszę wstać i podejść do niego. Na urządzeniu od razu czekają już na mnie słuchawki, więc od razu je zakładam. A gdy odblokowuję telefon, aplikacja z playlistą jest już włączona i tylko czeka na wciśnięcie przycisku play. Włączam muzykę i ćwiczę, dopóki piosenki się nie skończą. Nagle nawyk, z którym męczyłem się tygodniami, stał się czymś prostym, oczywistym i automatycznym. Nie dlatego, że miałem więcej motywacji, tylko dlatego, że otoczenie samo zaczęło podsuwać mi sygnały, których nie mogłem przeoczyć. Twoje życie kształtują drobne sygnały, które codziennie widzisz, albo ich brak. Dlatego nie pytaj, czy masz wystarczającą motywację. Zamiast tego zadaj sobie pytanie, czy moje otoczenie sprawia, że ten nawyk jest oczywisty. Zastanów się teraz nad jednym nawykiem, który chcesz wprowadzić. Co możesz zrobić, żeby jego sygnał był widoczny na pierwszy rzut oka? Koniecznie podziel się odpowiedzią w komentarzu. A jeśli chcesz więcej praktycznych trików dotyczących nawyków, zasubskrybuj Kuźnię Twórcy. Zostaw też łapkę w górę. Dzięki temu algorytm pokaże te treści większej liczbie twórców. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!